Magdalena Giedrojć, Bajka o kocim królu, który nie chciał zostać papugą. Tato, tato, jaką bajkę nam dzisiaj opowiesz? O strasznym smoku, który seplenił. A potem został najlepszym przyjacielem czarodzieja. Znamy, znamy. Opowiadałeś to wtedy, kiedy ciocia Zosia była chora i mama pojechała do niej na dwa tygodnie. No to może o chłopcu, który marzył o czerwonych kaloszach. Opowiadałeś o zielonych kaloszach. Chcemy coś nowego. Już wiem. To będzie sensacyjna opowieść o pewnym kocie, który postanowił zmienić swoje życie. W pewnym małym miasteczku za zielonym lasem mieszkał sobie kot Ferdynand. Wszystkim mówił, że jest czarny, bo bardzo mu się podobało bycie czarnym kotem, ale prawda była taka, że brzuszek miał cały w białych centkach, a na prawej łapie przycupnęła malutka plamka w kolorze rudym. Dawno, dawno temu, kiedy był jeszcze młodym kotkiem, siostry i bracia śmiali się z niego, że taki z niego czarny kot, jak z nich lwy i tygrysy. Nie przejmował się tym, bo od urodzenia uważał, że jest czarnym kotem i nic, nawet białe i rude plamki nie przeszkadzały mu w tym, żeby mówić o sobie czarny kot Ferdynand z Leśnej Polanki. W końcu wszyscy tak przyzwyczaili się do czarnego kota, że nikt, absolutnie nikt nie wiedział jego białych i rudych plamek. Dla mieszkańców Leśnej Polanki był czarnym Ferdynandem. Pewnego razu na Leśnej Polance pojawiły się wielkie maszyny. Maszyny wszystko zniszczyły. Połamały krzaki, ścięły drzewa, zabrały trawę i kamienie. Potem przyszli ludzie i zaczęli budować wielki dom. Mieszkańcy Polanki musieli uciekać. Rozproszyli się po całej okolicy. Siostry znalazły sobie domy u miłych pań po drugiej stronie lasu. Bracia też w końcu zniknęli. Ferdynand został sam. Czasami było mu trochę smutno, ale najczęściej był szczęśliwy, że nikt mu głowy nie zawraca. Chodził na bardzo długie spacery i poznawał świat. Odkrył, że na świecie jest mnóstwo kotów, które żyją nie tylko w domach u ludzi, ale też w starych szopach, opuszczonych magazynach, na śmietnikach, w piwnicach i na podwórkach.
Latem wygrzewają się na trawnikach, zimą chowają się w każdą najmniejszą norkę. Czasami są głodne i chore, ale radzą sobie jak mogą. Cześć, Ferdi, zamiauczał do niego rudy kocur, który odpoczywał na ławce. Skąd mnie znasz? Mruknął Ferdynand. Jestem Edek, łapaliśmy razem myszy na leśnej polance. Słyszałem, że już nie ma polanki. Szkoda, fajnie tam było. Sam tu jesteś? No coś ty, jest nas tu bardzo dużo. Chodź, poznasz całą bandę. I w ten sposób Ferdynand zamieszkał z nowymi kolegami na starym podwórku za starą kamienicą. Dowiedział się, że banda Edka nie lubi się z kotami z sąsiedniego podwórka, gdzie rządzi całkiem biały typek. Czasami w gości wpadają koty z fabryki, a Edek zabiera swoje koty na wizyty do pana Władka, który dwie ulice dalej prowadzi bar i często wyrzuca całkiem dobre jedzenie. Jak się szybko przyjdzie, to i mięso można znaleźć. Nie jest źle, tylko trzeba walczyć o swoje. Trochę sobie pomagamy, ale bez przesady. Każdy musi sam zadbać o swój żołądek. Mijały dni, tygodnie i miesiące. Wesoło się żyło w bandzie Edka, choć czasami zimno było w łapki i głód ściskał brzuszek. Ale co było robić? Czasami można się było schować w ciasną norkę, innym razem pobiegać po okolicy, żeby za dużo nie myśleć o zmarzniętych pazurach. Niektóre koty odchodziły, inne przychodziły. Zawsze coś się działo na podwórku. Pewnego dnia zniknął Edek. Ferdynand od dawna podejrzewał, że jego najlepszy kolega ma jakieś kłopoty, coraz mniej chodził z nim na spacery, nie dobiegał na czas do jedzenia, robił się coraz chudszy i mniej towarzyski. W końcu jego ulubiona ławka została całkiem pusta. Edek odszedł pewnego wieczoru zupełnie bez pożegnania. Ferdi, teraz ty będziesz naszym królem, zawołały koty z bandy. Kolegowałeś się z Edim, potrafisz przegonić inne koty i niczego się nie boisz. Nie jestem królem. Jestem czarnym Ferdynandem z leśnej polanki. No to będziesz naszym czarnym królem Ferdynandem. I już, postanowione. W ten sposób ławkę Ediego zajął jego najlepszy kumpel Ferdynand. Czasami rzeczywiście czuł się jak król całego podwórka, a innym razem wcale to mu nie pasowało i najchętniej uciekłby gdzieś stamtąd.
Do jakiegoś ciepłego domu, gdzie nie trzeba ścigać się do miski z jedzeniem. Zwłaszcza, że nie był już taki młody. Swoje lata miał. Dużo w tym kocim życiu widział i przeżył. Dokuczała mu łapka, ta, na której miał rudą plamkę. Białe niteczki starości pojawiły mu się na pyszczku i na grzbiecie. Zanim się wszyscy obejrzeli, kot podwórka się trochę zestarzał. Chłopaki, a coście powiedzieli, jakbym sobie gdzieś poszedł i zostawił was samych? Banda z sąsiedniego podwórka rozpadła się. Dacie sobie radę beze mnie. A gdzie ty chcesz iść? Ostatnio na mojej ławce często siadają dwie siostry z parteru. Jakbym im zamruczał, to może by mnie wzięły do siebie. Ale one dziwne są, widziałeś je? Mają czerwone włosy, fioletowe sukienki, zielone buty. No żaden porządny kot nie powinien mieszkać z takimi ludźmi. Chyba jednak spróbuję. Będziemy się widzieć przez okno, to wam opowiem. Jak pomyślał, tak zrobił. Zamruczał tak pięknie starszym paniom, że od razu go wzięły na ręce i zaniosły do swojego domu. A w środku, o kocia mamo, jak w magazynie z zabawkami dla małych dzieci. Wszędzie lalki w kolorowych sukienkach, poduszki z pomponikami, dzbanuszki, świeczki, pozytywki, pluszowe misie. Ferdynand rozejrzał się ostrożnie. Trochę ciasno, pomyślał, a potem zaczął się zastanawiać, gdzie będzie mógł położyć się i zdrzemnąć. A tu jest poduszeczka dla koteczka, zapiszczała radośnie jedna z sióstr. Teraz ja będę twoją mamusią Zosią, a ona będzie mamunią Gosiunią. Ferdi skrzywił się pod wąsem i pomaszerował na swoją poduszkę. O fuj, uperfumowana jak żona rzeźnika. Nie da się na tym spać, zamruczał i położył się tak, żeby głowa spadła mu jak najdalej na podłogę. Oj, biedactwo, nawet nie umiesz spać w domu. Podbiegła Zosia i podłożyła mu pod pyszczek drugą poduszkę, też pachnącą, tylko inaczej. Ferdynandowi zakręciło się w głowie, ale ze zmęczenia mimo wszystko zasnął. Kiedy się obudził, obok stała różowa miseczka w kwiatki. Zupełnie nie dla dorosłego czarnego kota. Na szczęście pełno było w niej jednak smakowitego mięska, więc postanowił udawać, że nie widzi samej miseczki.
Och, obudził się nasz Mruczuś. Od dzisiaj będziesz naszym ukochanym ciapciem. A tu mamy dla ciebie śliczne ubranka. Gosiunia specjalnie je dla ciebie uszyła. Jest żółty płaszczyk z frędzelkami i pomarańczowa czapeczka z pomponikiem i obróżka z dzwoneczkiem. Och, jak ślicznie wyglądasz, ciapciu. Ferdynand bał się ruszyć, żeby dzwonek nie zadzwonił, bo wtedy od razu przybiegała Zosia albo Gosia i sprawdzały, czy mu czegoś nie potrzeba. W szybie widział swoje odbicie i aż nie mógł uwierzyć, że siedzi na parapecie w tym żółtym kubraku i czuje się jak pajacyk w cyrku. Och, jak chętnie przeciągnąłby się i położył wygodnie na obu poduszkach naraz. Ale w tym ubraniu nie mógł się nawet porządnie ruszyć, nie mówiąc o pobieganiu czy podskokach. Wprawdzie był już starszym kotem, ale każdy kot, nawet najstarszy na świecie, potrzebuje czasami sobie pobiegać, poudawać, że goni myszy, zapolować na muchę albo na pająka. W tym dziwnym ubraniu mógł tylko siedzieć, najlepiej bez ruchu, żeby mu dzwonek nie dzwonił nad uchem. Minęły dwa miesiące. Kiedy starsze panie wychodziły na zakupy, Ferdynand zrzucał z siebie ubranie, wskakiwał na parapet, stamtąd przeciskał się na balkon i wołał chłopaków. Czasami udało mu się przynieść coś ze swojej miski, więc zrzucał im kawałki najlepszego kurczaka, które panie kupowały w najdroższym sklepie. Jak ci tam? Pytały go, ale jakoś tak bez zazdrości. Grubszy się zrobiłeś, kości ci już nie widać. No bo siedzę jak ta lalka przez cały dzień. Widzicie, jak mnie ubrały? Do twarzy ci w zielonym, zaśmiała się Packa, która najlepiej na podwórku łapała muchy. No to może się zamienisz? No coś ty, nie lubię perfum. Trzymajcie się do jutra, żegnał się, gdy tylko poczuli z daleka zapach perfumu Gosi i Zosi. Wolał, żeby go nie przyłapały na gorącym uczynku, bo wtedy nawet te spotkania z bandą mu zabiorą. Gdy tak siedział na parapecie i patrzył przez okno na świat, zaczął zauważać różne rzeczy. Codziennie przez podwórko przechodziła miła pani w szarym płaszczu. Miała wiklinowy koszyk, z którego wystawały warzywa, a kiedy padał deszcz, rozkładała szary parasol z czarnym kotem.
Kiedy spotkała kogoś naprzeciwko, zawsze się do niego uśmiechała. Czasami spoglądała na kamienicę i Ferdynand miał wrażenie, że uśmiecha się do niego. Naprzeciwko mieszkała mała dziewczynka z chorą nóżką, która prawie nigdy nie wychodziła z domu. Za to do niej przychodziło dużo roześmianych dzieci. Koty z bandy w ciągu dnia znikały z podwórka, ale wieczorem wracały zmęczone i wchodziły przez rozbite okno do piwnicy. On też tam się kiedyś chował przed chłodem. Pewnego wieczoru zauważył, że pod jego ulubioną ławką siedzi jakieś białe zwierzę, które nie jest kotem. Było za ciemno, żeby dojść prawdy, więc Ferdynand postanowił o tym porozmawiać ze swoją bandą. A taka mała pudelka się tu zaplątała. Całkiem miła, ale w końcu to pies, więc nie będziemy się kolegowali, rzuciła Packa. A skąd się tu wzięła? Podobno jakaś babcia dała ją wnuczce pod choinkę, ale wnuczka chciała pieska w kolorze biszkoptowym i wyrzuciła pudla. Jak ona się nazywa? Tita? Tati? Pati, mruknął Lucek. Biedna mała w ogóle nie wie, na czym polega świat. Czeka, aż po nią wrócą, ubiorą w czerwony kocyk z kokardą pod szyją. Miękki się zrobiłeś na starość, zażartował Ferdynand, który pamiętał, jak kiedyś Lucek ganiał za każdym psem w okolicy. I wtedy przyszedł mu do głowy genialny pomysł. Wszystkie jego problemy nagle stały się malutkie jak okruszek. Chłopaki, zrobimy tak. Porozdzielał zadania jak dawniej, gdy kierował bandą ze swojej ławki. Zapomniał o fioletowym kożuszku, który tym razem założyła mu Gosia i którego nie dało się ściągnąć, więc musiał się w tym pokazać na balkonie. Wyglądał jak w cyrku. Ale teraz to nie było ważne. Musiał zrealizować swój plan. Następnego dnia nie mógł się doczekać, kiedy Zosia i Gosia wyjdą na spacer. Nie tracił czasu i minutę po ich wyjściu był na balkonie. Jego banda już na niego czekała. Wszystko załatwiliśmy, szefie. Za nimi stała Patty. Wyglądała rzeczywiście jak siedem nieszczęść. Loki się jej poplątały i zrobiły się zupełnie szare. Z szyi smętnie zwisała jakaś stara kokardka, której nie zabrali jej, wyrzucając z domu. Patrzyła na niego z przestrachem, ale i zaciekawieniem. Dawać tu ją do mnie. Koty powyciągały jakieś pudełka i zrobiły całkiem wygodne schodki, po których Patty z Luckiem i Packą weszli na balkon. Jakoś wciągnęli psa na parapet i wepchnęli do środka.
O ja cię, ale tu luksusowo, mruknęła Packa. Naprawdę chcesz stąd uciec? Ciepło, miękko i jedzenia pod dostatkiem. Jestem kotem, a nie papugą. Nie będę nosił fioletowych kożuszków i zielonych czapeczek w kwiatki. Patty się tu spodoba, a Zosia i Gosia będą nią zachwycone. Nawet nie zauważą, że mnie tu nie ma. Lucek pomógł mu zdjąć z siebie wszystkie kolorowe ubrania. Udało mu się nawet zerwać obrożę z dzwoneczkiem. Byli gotowi do drogi. Trzymaj się ciepło, mała Patty. Będzie ci tu dobrze, obiecuję ci to. Poczuł, że coś go ściska w gardle, ale wiedział, że tak trzeba. Było mu tu ciepło i wygodnie, ale kot nie może udawać zabawki. Potrzebuje pogonić czasami za swoimi kocimi marzeniami. Jesteś pewien, że nie zostaniesz z nami? Teraz Lucek jest królem podwórka. Mam swój plan. Trzymajcie się, kociaki.
Podniósł ogon i czmychnął z podwórka, zanim zrobi się za smutno. Pobiegł czym prędzej przed siebie, tam gdzie mieszkała pani w szarej sukience z kocim parasolem. Nie wiedział, co się stanie, ale był już pewien, że ona wtedy to patrzyła właśnie w jego okno i musiała go widzieć. Na pewno się uśmiechnęła. Pobiegł do furtki, a wtedy z domu wyszedł starszy pan z laseczką. Ferdynand stanął w miejscu przestraszony. Ty na pewno do mojej córki. Jest w ogródku za domem, idź do niej. To na pewno na ciebie czeka od dwóch tygodni. Na mnie czeka? Serce podeszło mu do gardła i ani się obejrzał, jak stał w ogródku. Szara pani uśmiechnęła się do niego. Dzień dobry, czarny Ferdynandzie z leśnej polanki. Wiedziałam, że tu przyjdziesz, kiedy tylko rozwiążesz swój problem. Tato, a skąd ta pani wiedziała, że Ferdynand przyjdzie? Bo to była królowa kotów. Wyglądała jak człowiek, ale tylko dlatego, żeby lepiej pomagać innym kotom. Kiedy widziała, że któremuś z kotów dzieje się krzywda, starała się jakoś mu pomóc. Kiedy dostrzegła w oknie szarej kamienicy Ferdynanda przebranego za papugę, od razu pomyślała, że tak dalej być nie może. I podsunęła mu rozwiązanie, które on odczytał bez problemu. A potem zamieszkał w jej ogrodzie i żyli długo i szczęśliwie. Dobranoc, dzieciaki.